Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dzisiaj już z Chyżnego pozdrawiamy wszystkich naszych duchowych pielgrzymów. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia, drugiego dnia pielgrzymowania, drodzy radiosłuchacze, drodzy telewidzowie.
Każdy dzień pielgrzymowania jest dla nas szczególny, ponieważ zbliżamy się coraz bliżej do Jasnej Góry, do Matki Bożej w Częstochowie, ale oczywiście też wyruszają kolejne grupy, kolejne grupy, które podążają właśnie tym szlakiem pielgrzymkowym.
Dzisiaj, księże Robercie, drugi dzień, więc kolejny dzień rekolekcji w drodze. Pielgrzymi podjęli temat dnia, Eucharystia, jako moje osobiste spotkanie z Chrystusem. Więc na pewno był czas na Eucharystię w wielu grupach, które wyruszyły na pątniczy szlak, ale to wyjątkowe spotkanie przeżywała grupa Świętego Wojciecha w Brzozowie.
Tak, w Brzozowie, w Brzozowie grupa Świętego Wojciecha przeżywała wyjątkowe spotkanie, ponieważ po raz dwudziesty piąty wyruszała na szlak pielgrzymi. Była to piękna rocznica, piękny czas, kiedy dwudziesty piąty raz mogli wyruszyć na ten szlak pątniczy. Uroczysta msza święta w Bazylice w Brzozowie, której przewodniczył ksiądz arcybiskup Adam Szal. Piękny czas, kiedy też można było pod koniec mszy świętej usłyszeć różne podziękowania, to wszystko, co właśnie działo się w Brzozowie, także transmitowaliśmy dla Państwa już o godzinie siódmej trzydzieści dzisiaj była ta transmisja mszy świętej.
Jak widać, ekipa zwarta i gotowa już o, o wczesnych porach dzisiejszego dnia. Słońce wstawało, a właśnie nasi redaktorzy, nasi techniczni czuwali nad tym, by Państwu przekazać właśnie to spotkanie wyjątkowe, które dzisiaj przeżywała w Bazylice Brzozowskiej grupa Świętego Wojciecha.
Mam nadzieję, że ci wszyscy, którzy towarzyszyli nam dzisiaj w Brzozowie, szczególnie duchowi pielgrzymi, którzy oglądali bądź słuchali nas, mogli właśnie zauważyć Tą podniosłą atmosferę, ten radosny śpiew. Dzisiaj chyba wielu księżom w czasie mszy świętej właśnie ten śpiew utkwił w uszach, bo naprawdę ta grupa muzyczna bardzo mocno śpiewała, bardzo pięknie. Myślę, że tutaj to też było podyktowane tym, że przeżywali ten piękny jubileusz.
Księże Robercie, moje doświadczenie pielgrzymowania z tą grupą dwuletnie pokazuje, jak silny głos właśnie stanowią mężczyźni, którzy podejmują do ręki gitarę i śpiewają ochoczo, tym bardziej no, nie brakuje tej siły i werwy. No i w tym momencie widzimy wyjście grupy Świętego Wojciecha na pielgrzymi szlak.
Grupa Świętego Wojciecha z Brzozowa wyruszyła na pielgrzymi szlak, idąc najpierw przez Starą Wieś, później oczywiście też postój taki śniadaniowy w Bliznem, gdzie mogli się także posilić.
Tak, bo tych posiłków nie brakuje. Po drodze grupa Świętego Wojciecha doświadcza gościnności poszczególnych parafii, ale na początku w Starej Wsi u Matki Bożej Miłosierdzia wyjątkowe spotkanie, wyjątkowe zdjęcia, piękna sceneria przed świątynią, jak i w świątyni, ale zanim pielgrzymi dotarli, przemierzali drogi Brzozowa, pięknie prezentując się pośród wielu mieszkańców, którzy wyszli, aby właśnie pozdrowić, aby pomachać pielgrzymom, aby właśnie pożegnać i życzyć dobrej drogi.
Było wielu takich, którzy życzyli tej dobrej drogi, pozdrawiali pielgrzymów. Było też wielu pielgrzymów, to co już wczoraj mówiliśmy, że te wszystkie grupy są dość liczne, bardzo liczne i myślę, że to też takie bardzo szczególne dla tej pielgrzymki, czterdziestej pierwszej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę z Przemyśla.
Tak, nie tylko z Przemyśla, nie tylko z Brzozowa, ale z wielu innych miejsc dzisiaj wyruszyły grupy, podejmując sztafetę. Mamy kolejne wyjątkowe miejsce, gdzie zgromadzili się pielgrzymi.
Tak, tym kolejnym miejscem był dzisiaj Leżajsk. Grupa Świętej Marii z Leżajska wyruszyła na trasę pielgrzymki, wyruszyła na tą trasę już też wcześnie rano. Oczywiście rozpoczęli tą trasę od mszy świętej, od Eucharystii, od tego źródła i szczytu życia chrześcijańskiego, życia duchowego. Myślę, że to też ważne, bo o Eucharystii też wiele mówimy podczas tej pielgrzymki.
Tak, i jak sami Państwo zauważają, wyjście od samego kościoła jest zawsze okazją, aby pokłonić się Panu Jezusowi, aby uwielbić Go w tajemnicy obecności, gdzie skrył się w tabernakulum, jest obecny jako żywy i prawdziwy dla nas, karmiący nas w Eucharystii. No i pielgrzymi w zwartym szyku wychodzą na pątniczy szlak, przemierzając kolejne odcinki. Ksiądz Robert z Kingą mieli okazję, aby właśnie odwiedzić tych pielgrzymów i dla Państwa ten materiał zarejestrować.
Tak, mieliśmy okazję być po południu już w grupie świętego, świętej Marii z Leżańska. Akurat trafiliśmy na moment postoju, gdzie grupa w takim lesie zatrzymała się na ten postój, żeby odpocząć, nabrać sił i wędrować dalej. I tutaj teraz widzimy, jak grupa wchodzi właśnie na postój przy głównej drodze, ale właśnie na, ta, w takim lasku, gdzie pielgrzymi mogli nabrać sił.
Tak, grupa Świętej Marii, Błogosławionej Marii, zawsze mylę z Urszulą, no dwie mamy leduchowskie, póki co Błogosławiona Maria na Pątniczym Szlaku. Dzisiaj przemierzała takie odcinki leśne, zarówno las przed Brzuzą Królewską, jak i później las za Brzuzą. No i takie akurat piękne klimaty leśne dzisiaj towarzyszyły pielgrzymom. No i nie brakło właśnie, aby przysiąść przy rowie, aby gdzieś w cieniu lasu się skryć, aby zdążać do przodu. Pozdrawiamy księdza przewodnika, księdza Łukasza Dziedzica, którego Państwo teraz widzą na kamerze, nowy przewodnik grupy leżańskiej.
Tak, nowy przewodnik grupy leżańskiej, grupa, która dzisiaj wędrowała właśnie tą drogą. To była także grupa, która później dotarła do Sokołowa Małopolskiego, ale myślę, że zanim też o dotarciu tej grupy warto przypomnieć, warto powiedzieć takie jedno bardzo ważne słowo, które dzisiaj usłyszałem od księdza przewodnika, ponieważ mówi, że oni idą bardzo szybko. Szybko, bo chcą szybko spotkać się z Matką Bożą i myślę, że właśnie ten szybki krok, ta szybka droga też im pozwoliła na to, żeby stawać właśnie w tej obecności Matki Bożej.
Do tego kroku chcieli też dorównać właśnie pielgrzymi z grupy Świętego Jacka. Widzą Państwo w tym momencie, jak ta grupa wychodzi z Jodłówki, bo tam dzisiaj rozpoczęło się dla nich spotkanie modlitewne. O godzinie siódmej trzydzieści pielgrzymi spotkali się w tym sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia, aby rozpocząć kolejny dzień pielgrzymkowy. Wyjątkowo, szczerze mówiąc, towarzyszyłem tym pierwszym chwilom dzisiaj rano Jackom. No i się okazało, że mały błąd się wkradł, bo nie godzina siódma to msza święta, ale siódma trzydzieści. Stąd też pielgrzymi, oczekując na parafian, zaśpiewali godzinki. Już właśnie oczekując na Eucharystię, której przewodniczył ksiądz kwatermistrz, ksiądz Robert Woods, a podczas której homilię wygłosił ksiądz Tadeusz Baj. No i wracamy do świętego Wojciecha. Kolejny postój.
Święty Wojciech, ten kolejny postój właśnie też już wspomniany w Bliznem, w kościele, gdzie pielgrzymi mogli się pomodlić, mogli spotkać się z Panem Jezusem obecnym w Najświętszym Sakramencie. Mogli także odpocząć, ponieważ mieszkańcy Bliznego również przygotowali poczęstunek.
Poczęstunek, pyszne śniadanie, chociaż jak się okazało dopiero w samo południe, bo szczerze mówiąc nawet kiedy mieliśmy okazję dla Państwa wyemitować konferencję ojca Kazimierza sprzed kościoła w Bliznem, to oczekując na grupę nie mogliśmy się ich doczekać. Pielgrzymi zdążając z, z Brzozowa jednak w Starej Wsi troszkę dłużej pobyli, przeszli starą drogą do Bliznego, więc jak widać nieśpieszno im było, no przeżywali wyjątkowy jubileusz, dwadzieścia pięć lat istnienia swojej grupy.
Tak jest, dwadzieścia pięć lat, ale też dzisiaj drugi dzień pielgrzymowała grupa świętego Andrzeja z Leska i towarzyszyliśmy tej grupie również na postoju w Jasionowie.
Tak, przed chwilą Państwo widzieli, w jaki sposób już pielgrzymi odpoczywają po obiedzie, smaczny obiad w Jasionowie. Pozdrawiamy księdza Romana, księdza proboszcza za gościnność, której także jako ekipa radiowa doświadczyliśmy. No ale szczerze mówiąc też usłyszeliśmy, że grupa świętego Andrzeja po raz dwudziesty piąty też jest na pielgrzymim szlaku, więc kolejny jubileusz, który przeżywała wczoraj, był okazją do tej wielkiej radości. Pozdrawiamy księdza proboszcza z Dukli, księdza dziekana Stanisława Siuzdaka, który dał początek istnieniu tej grupy, grupy świętego Andrzeja Boboli. No i mamy kolejny znak, który nam się tutaj ukazuje na przedzie, Jacki.
Tak.
Jacki, które zdążają do Jawornika Polskiego, aby tam z nami wspólnie uczestniczyć w modlitwie koronki do Bożego Miłosierdzia.
Tak, była to jak codziennie modlitwa koronką do Bożego Miłosierdzia. W sposób szczególny ta modlitwa jest też takim wyrazem ufności w Boże Miłosierdzie, naszej ufności w Boże Miłosierdzie, ale także ufności wszystkich pielgrzymów. Myślę, że nie ma pielgrzyma, który wędruje do Matki Bożej, a nie ufa w Boże Miłosierdzie.
Ksiądz Marcin Wilk, przewodnik tej grupy, zaprezentował nam fragmenty z dzienniczka świętej siostry Faustyny Kowalskiej, które mówiły o obecności, o obecności Bożej. Ta obecność szczególnie objawia się w Eucharystii i sam ojciec Kazimierz Szymczycha dzisiaj nas pouczył o tym, wskazując na części mszy świętej. Ksiądz Robert miał dobrą okazję i sposobność, aby z ojcem na te tematy rozmawiać.
Tak, w dzisiejszej konferencji przede wszystkim mogliśmy poruszyć temat obrzędów wstępnych. Obrzędów wstępnych podczas mszy świętej. To szczególny moment, kiedy właśnie rozpoczynamy tę mszę świętą i jest to bardzo ważny moment, ponieważ żeby dobrze przeżywać Eucharystię, trzeba też dobrze przygotować się do Eucharystii, czyli odpowiednio wcześnie przyjść, przygotować swoje myśli, swoje, swoje no, serce do tego, żeby tę Eucharystię przygotowywać. Ale oczywiście też nasz dzień dalej trwał, dalej wędrowaliśmy i w tym momencie Telewidzowie mogą zobaczyć także grupę Świętego Jacka, która jest na postoju w Dylągówce.
A Dylągówka to kolorowe kanapki, podobnie jak w Łętowni, tak i tutaj tej gościnności nie zabrakło. Ksiądz Marcin zadowolony, z kciukiem, widać, że wiele radości. Aby wyjątkowo, jak to nie bywało wcześniejszymi laty, podjąć kolejny odcinek do Chyżnego, gdzie obecnie się znajdujemy, bo ta grupa już w Dylągówce zostawała na nocleg. Tak bywało uprzednio. Dzisiaj reprezentując grupy przemyskie, grupę świętego Kazimierza i świętego Józefa, grupa świętego Jacka przeszła ten kolejny etap do Chyżnego, aby właśnie tutaj Matce Bożej podziękować za ten piękny dzień. Jesteśmy w tym momencie we wnętrzu tegoż sanktuarium.
Sanktuarium w Chyżnym jest bardzo pięknie położone, malowniczo na górce, na, można powiedzieć, głównej trasie z Dynowa do Rzeszowa. Jest to sanktuarium też wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju, można powiedzieć, ponieważ jadąc drogą, no, nie widać tego sanktuarium za bardzo, widać, że jest jakiś kościół, ale z drugiej strony właśnie, gdy przyjdzie się pod ten kościół, pod to sanktuarium, jest bardzo dużo miejsca, jest to bardzo, miejsce bardzo malownicze, urokliwe, ale przede wszystkim miejsce, w którym możemy faktycznie spotkać się z Bogiem, możemy spotkać się z Maryją.
Tu jesteśmy obecnie już dla Państwa, właśnie w tych widokach otaczających to sanktuarium Matki Bożej Chyżnieńskiej, gdzie szczególnie pielgrzymi doświadczają tego spotkania z Maryją, kończąc kolejny etap dnia drugiego naszego pielgrzymowania w stronę Jasnej Góry. Dlatego widzimy tutaj piękne kapliczki, widzimy tu piękną zieleń, widzimy tutaj ten spokój po całym dniu, którego doświadczamy w oddali drogi, która obok tego sanktuarium przebiega. No, nie brakuje naszego wozu, dlatego jesteśmy z duchowymi pielgrzymami. Pan Grzegorz już za sterami, pan Robert z kamerą Państwu pokazuje piękny nasz samochód, który dzisiaj przemierzał różne drogi. Nawet mieliśmy pewne trudności, aby przetransmitować modlitwę Anioł Pański, bo się okazało, że jednak kilometrów wyszło więcej, a chcieliśmy być w różnych grupach, stąd też msza święta w Brzozowie, modlitwa Anioł Pański z grupą świętego, umknęło mi teraz, Andrzej był, Andrzej, tak, Andrzej był wtedy na kolejce, a później właśnie grupa świętego Jacka w Jaworniku Polskim.
Świętego Andrzeja.
Co się okazało właśnie w grupie świętego Andrzeja przewodzi ksiądz Stanisław Mazur. Dla niego to też nowe doświadczenie, stąd liczył na to, że wytrawni pielgrzymi wskażą mu drogę i do końca dogrywaliśmy to przyjście grupy do Wzdowa albo Jasionowa. Wyszło jak wyszło, na pewno się pomodliliśmy dzisiaj z Państwem w samo południe, podejmując kolejną refleksję dotyczącą rodziny, która, jak sami Państwo wiedzą, w dobie dzisiejszego czasu spotyka wiele zagrożeń. O tym nam przypomniał ksiądz Stanisław tuż przed modlitwą Anioł Pański.
Na pewno też bardzo piękne wprowadzenie było do koronki, do Bożego Miłosierdzia. To wprowadzenie prowadził dzisiaj kto?
Ksiądz Marcin Wilk.
Ksiądz Marcin Wilk, oczywiście, przewodnik grupy Świętego Jacka. I myślę, że ten czas również był szczególnym momentem dla wszystkich, którzy pielgrzymowali, bo to, co już mówiłem wcześniej, że właśnie to, to ufność w Boże Miłosierdzie też łączy nas wszystkich. I myślę, że drodzy radiosłuchacze, drodzy telewidzowie, również wszyscy łączymy się razem w tym pielgrzymowaniu i cieszymy się, że jesteście z nami.
Że jesteście z nami, nam towarzyszycie. Stąd też grupa Świętego Jacka dotarła do Chyżnego, ale grupa Świętego Wojciecha z Brzozowa dzisiaj dotarła do Węglówki, natomiast grupa Świętego Andrzeja do Komborni, zaś grupa Błogosławionej Marii do Sokołowa Małopolskiego i stamtąd jutro my również wystartujemy, aby z Państwem rozpocząć kolejny, już trzeci dzień pielgrzymki.
Tak jest, jutro już o godzinie siódmej rozpoczęcie mszy świętej z grupą Błogosławionej Marii w Sokołowie Małopolskim, więc serdecznie zapraszamy, a będzie to też wyjątkowy czas mszy świętej, ponieważ tej mszy świętej będzie przewodniczył także neoprezbiter pielgrzymujący w tej grupie.
To zawsze wielka radość, kiedy właśnie grupa wychowała kapłana, który chce podziękować za to szczególne formacyjne wzrastanie i jutro będziemy to czynić, dziękując właśnie za powołanie księdza neoprezbitera.
Myślę, że ten dzień pomału właśnie tak dobiega końca, ten dzień w jakiś sposób przybliża nas do tego, aby odpocząć troszeczkę na tej trasie pielgrzymki, abyśmy...
No widzą Państwo, jak to wygląda, kiedy akurat troszeczkę odpoczęliśmy, zdjęliśmy sutannę, no ale cóż, ksiądz kwatermistrz pozdrawia, kłania się, przekazuje pozdrowienia, ksiądz Patryk Szałaj obok księdza kwatermistrza. Tak, akurat mieliśmy okazję tutaj jeszcze porozmawiać przy sanktuarium, kiedy do stóp tegoż miejsca dotarła grupa Świętego Jacka.
I pewnie słońce już pomału zachodzi za nami. Widzimy, że na chmurach odbijają się piękne promienie słoneczne, więc również drodzy radiosłuchacze, drodzy telewidzowie, zachęcamy do tego, żebyście też wy odpoczęli, chociaż jeszcze przed nami modlitwa różańcowa.
Tak, modlitwa różańcowa, która popłynie prosto z Jarosławskiego Opactwa, dlatego oczekujmy na to jeszcze wieczorne spotkanie. Nie zabrakło też e, wspólnego spotkania przy stole eucharystycznym e, wieczorem o godzinie siedemnastej trzydzieści, kiedy to mszy świętej przewodniczył ksiądz Andrzej Bienia, duchowy przewodnik duchowych pielgrzymów, którym patronuje błogosławiony ksiądz Jan Wojciech Balicki. Księże Robercie, mam nadzieję, że To podsumowanie dzisiejszego dnia przynosi kolejne refleksje, z którymi też podzielą się nasi duchowi pielgrzymi, pozostawiając właśnie czy to jakąś emotkę, czy też pozdrowienia pod naszym filmikiem. A jeżeli tylko się komuś spodobało nasze dzisiejsze spotkanie, wystarczy kliknąć kciuka i właśnie pokazać, że warto, warto być na pielgrzymce, warto nas wspierać, warto nam towarzyszyć, bo jesteśmy obecni na kanałach społecznościowych.
Tak jest i zachęcamy do tego, żeby dalej nam towarzyszyć, żeby dalej towarzyszyć grupom, które wędrują do Matki Bożej, żeby dalej nieustannie właśnie być tym duchowym pielgrzymem, żeby nie ustawać w drodze. Ci, którzy idą, nie ustają. My, duchowi pielgrzymi, też nie ustawajmy.
Nie ustajemy i trwamy w tym doświadczeniu pielgrzymowania. Odsyłamy do strony pielgrzymka kropka przemyska kropka p l. Kolejne doświadczenie drugiego dnia zostało tam zanotowane. O wielu sprawach Państwo tam się mogą jeszcze dowiedzieć. Duchowi pielgrzymi, bądźcie z nami, wspierajcie nas. Dziękujemy za to wieczorne spotkanie. No i pozdrawiamy z Chyżnego. A jak chcecie być z nami na bieżąco, wystarczy zasubskrybować nasz kanał i po prostu nie ominie Was żadna informacja z pątniczego szlaku zmierzającego z ziemi przemyskiej aż do szczytu Jasnogórskiego.
Żegnają się z Państwem i dziękuję za uwagę.
Ksiądz Piotr Czarniecki.
I ksiądz Robert Ryba.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.